Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Było to przed świętem Paschy. Jezus, wiedząc, że nadeszła godzina Jego, by przyszedł z tego świata do Ojca, umiłowawszy swoich na świecie, do końca ich umiłował. W czasie wieczerzy, gdy diabeł już nakłonił serce Judasza Iskarioty, syna Szymona, aby go wydał, Jezus, widząc, że Ojciec oddał mu wszystko w swe ręce oraz że do Boga, że od Boga wyszedł i do Boga idzie, wstał od wieczerzy, złożył szaty, a wziąwszy prześcieradło, nim się przepasał. Potem nalał wody do misy i zaczął obmywać uczniom nogi i ocierać prześcieradłem, którym był przepasany. Podszedł więc do Szymona Piotra, a on rzekł do niego: Panie, Ty chcesz mi umyć nogi? Jezus mu odpowiedział: Tego, co ja czynię, ty teraz nie rozumiesz, ale poznasz to później. Rzekł do niego Piotr: Nie, nigdy mi nie będziesz nóg umywał. Odpowiedział mu Jezus: Jeśli cię nie umyję, nie będziesz miał udziału ze mną. Rzekł do niego Szymon Piotr: Panie, nie tylko nogi moje, ale ręce i głowę. Powiedział do niego Jezus: Wykąpany potrzebuje tylko nogi sobie umyć, bo cały jest czysty. Wy jesteście czyści, ale nie wszyscy. Wiedział bowiem, kto go wyda, dlatego powiedział: Nie wszyscy jesteście czyści. A kiedy im umył, no, kiedy im umył nogi, przywdział szaty i znów zajął miejsce przy stole i rzekł do nich: Czy rozumiecie, co wam uczyniłem? Wy mnie nazywacie nauczycielem i panem. I dobrze mówicie, bo nim jestem. Jeżeli więc ja, Pan i nauczyciel, umyłem wam nogi, to i wy powinniście sobie nawzajem umywać nogi. Dałem wam bowiem przykład, abyście i wy tak czynili, jak ja uczyniłem. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Na początku muszę się podzielić pewną trudnością, bo jak tu mówić słowo do pustych ławek. Ale z drugiej strony myślę, że taką samą trudność ma ta osoba, która mnie teraz słucha i patrzy w monitor. Są pewne przeszkody, ale myślę, że to nie są przeszkody do tego, żeby Słowo Boże mogło trafić na właściwy grunt mojego i Twojego serca. Bo wchodzimy w rzeczywistość wspaniałą, Wielki Tydzień, Triduum, to okazja do tego, żeby przeżywać, nie tylko sobie przypominać, ale przeżywać to, co działo się dwa tysiące lat temu. Mogą nam do tego służyć różnego rodzaju konferencje, kalendarze, które przypominają, co w jaki dzień, jakie ważne tajemnice naszej wiary będziemy przeżywać. I to jest ważne, żeby się w to zagłębić, żeby wejść w to całym sercem. I w trakcie męki pańskiej, w trakcie, w trakcie Niedzieli Palmowej był taki krótki tekst, który mógł umknąć Twojej uwadze, ale bardzo ważny dla tego, co teraz przeżywamy. Jezus powiedział do swoich uczniów: idźcie do miasta, do znanego nam człowieka i powiedzcie mu. Nauczyciel mówi: czas mój jest bliski, u ciebie urządzam paschę z moimi uczniami. Uczniowie uczynili tak, jak im polecił Jezus, i przygotowali paschę. I to jest ta pierwsza sytuacja, w której się aktualnie znajdujemy. Chrystus pyta się ciebie, czy urządzisz paschę dla Niego w swoim domu? Bo to słowo realizuje się dosłownie, właśnie w tych dniach. Może się to dokonać. Pascha to wyjątkowe święto, w które właśnie wkraczamy. Łączy w sobie zarówno Paschę żydowską, wspomnienia najważniejszych wydarzeń z historii zbawienia, których kwintesencją jest Eucharystia, którą teraz przeżywamy. Jezus spotkał się z uczniami, ale jak to wyglądało? Jak wyglądała Pascha? Czyli jakie są jej najistotniejsze elementy? Oto kilka z nich, które staną się dla nas taką trochę instrukcją obsługi i pomocą, jak sobie poradzić przez najbliższe dni, a może nawet i dzisiaj. Pierwszą czynnością w tym zakresie, żeby przeżyć Paschę, przeprowadzaną wieczorem, było poszukiwanie zakwasu.
Cały dom był przez pobożną rodzinę żydowską porządnie wysprzątany w, w, w poszukiwaniu zakwasu. Następnie dokonywała się taka ceremonia zrzeczenia się własności zakwasu, który może jeszcze znajdować się gdzieś w domu. Gdzieś w tym nie do końca wysprzątanym moim domu zostały jeszcze jakieś brudy z zeszłego roku, jakieś rzeczy, coś nie do końca wysprzątanego. I następnego dnia rano dokonywane jest rytualne spalenie zakwasu. Może to anachronizm, może coś kompletnie dla nas nieprzystawalnego, ale mam wrażenie, że to też może się dokonać w Twoim domu. Poszukiwanie tego, co nas różni, jest właśnie poszukiwaniem tego kwasu, tego, co tworzy kwasy między nami, co nas zakwasza. I myślę, że jest coś takiego w tych ostatnich dniach, kiedy słucham i rozmawiam z różnymi ludźmi, że zamknięci w domu kisimy się. Kisimy się w swoim własnym sosie. I coraz częściej pojawiają się różnego rodzaju kłótnie, fochy, obrazy, niepotrzebnie wypowiedziane słowa. Gdzieś ten zakwas w nas jest. Złości, pretensji, powodów do kłótni. Jesteśmy trochę jak takie skiszone ogórki we własnym domu, we własnym sosie, które zaraz mogą wystrzelić. I zobaczcie, że potrzeba nam zobaczyć i wysprzątać ten kwas ze swojego życia. Wysprzątać ten kwas ze swoich relacji. Tam, gdzie właśnie jesteś, tam, gdzie Pan Bóg sprawił, że przeżywasz swoją paschę. Żeby ją dobrze przeżyć, trzeba właśnie posprzątać, pozbyć się tego kwasu. I dalej następuje to wyrzeknięcie się wspólne tego, co mnie gdzieś osobiście gnębi, jest powodem do mojej irytacji, do gniewu, do złości. Czyli taka wspólna rozmowa. W tradycji zakonnej zwykliśmy nazywać to kapitułą win. Coś, co może coraz rzadziej mamy okazję robić, ale jest okazją do tego, żeby wspólnie usiąść i porozmawiać o tym, co mnie boli, co mnie może zraniło przez ostatni czas z Twoich ust, ale bez oskarżania, bez osądzania, tylko z otwartością. Po to, żeby mogło się dokonać ten kolejny element, czyli nasze wspólne spalenie tego zakwasu.
Czyli wspólne pojednanie, wspólne przeproszenie. Nie takie poklepanie się po ramieniu i powiedzenie, jakoś to będzie, zapomnijmy o wszystkim. Ale ja wiem, co ciebie boli. I ja postaram się na tyle, na ile będę w stanie tego unikać. To jest trudne, bo to wymaga przyznania się do winy. To spalenie zakwasu. Mi się to zawsze kojarzy z taką sytuacją, którą praktykowaliśmy w moim rodzinnym domu, kiedy ktoś przed pójściem do spowiedzi miał przyjść do drugiej osoby i ją przeprosić za to wszystko, co może było nie tak między nami. Dopełnić to. I to jest ważny element. I to mi się zawsze kojarzy z tym spaleniem, bo wtedy jako mały Wojtuś często paliłem buraka, bo trudno było się przyznać do swojej winy. Ale gdzieś to spalenie musi się w nas dokonać, bo musi moja duma trochę mnie przepalić. Bym skruszał, bym się przyznał, że nie jestem taki idealny. I to jest ten pierwszy etap. Drugim bardzo ważnym elementem uczty paschalnej był tak zwany seder. Seder paschalny, czyli uczta pełna smutku. Polegała ona na tym, że spożywano warzywa zanurzone w słonej wodzie, symbol łez niewoli oraz gorzkie zioła, które były symbolem goryczy cierpienia Izraelitów w Egipcie. Spożywanie, po to, żeby przez zmysły uzmysłowić sobie ten trud, to cierpienie, ten smutek, który towarzyszył Izraelitom i który nam też w życiu towarzyszy. I to też może się dokonać w naszej wspólnej rzeczywistości, w naszej domowej passze. Bo czy nie jest to czas, żeby sobie w końcu wspólnie może i popłakać? Czy to nie jest czas, by otworzyć swoje serce przed tym, kto jest teraz blisko ciebie, ale gdzieś trochę jeszcze duchowo daleko? Zapytać, co dla ciebie teraz w tym trudnym dla wszystkich momencie, bo wiemy, że ten moment jest trudny dla wszystkich, ale co dla ciebie, mój mężu, moja żono, moje dziecko, mój tato, moja mamo, co dla ciebie w tym momencie jest najbardziej smutne i przykre?
Trzeci element to element związany z ucztą z baranka, pieczenie baranka. Ostatnia rzecz, o której powiem na temat tego święta Paschy. Ta uczta, w której spożywany jest baranek. I my wiemy, że ten baranek symbolizuje Chrystusa, a tą ucztą jest Eucharystia. I tu dochodzimy do tego zgrzytu, który myślę, że każdy z was, który teraz ogląda tę Eucharystię, gdzieś w swoim sercu przeżywa. Gdyż większość osób, które słuchają mnie teraz, moich słów, w sposób fizyczny nie uczestniczy w tej Eucharystii. Nie ma takiej możliwości. A przecież Jezus mówi, że chce u ciebie urządzić Paschę ze swoimi uczniami. Czy mnie przyjmiesz? Pascha miała swój wyjątkowy wymiar. To w świątyni przecież składano wszystkie ofiary. To było to miejsce i tylko w świątyni składano wszystkie ofiary. Ale Pascha, to święto, to było to święto, gdzie ta ofiara w jedyny sposób dokonywała się poza świątynią. Dokonywało się takie wyprowadzenie ze świątyni do domów centrum celebracji. Tak sprawowali ją Żydzi. I tak też spotkał się z uczniami Jezus. Pascha była jedynym dniem, w którym to ojciec rodziny stawał się niejako kapłanem. On dokonywał ofiary. On sprawował całą celebrację. Ale o co mi w tych słowach chodzi? Na pewno nie o to, żeby teraz tatuś czy dziadek w rodzinie przebierał się w albę i sprawował Eucharystię w swoim rodzinnym domu. Nie o to. Zobaczcie, co się dzieje w dzisiejszej Ewangelii. U Jana na wieczerzy wcale nie spożywali baranka, gdyż to Jezus był tym barankiem, który zostanie następnego dnia złożony w ofierze. Zatem co zrobili? Co jest w centrum tej liturgii? Jezus, widząc, że nadeszła godzina Jego, by przeszedł z tego świata do Ojca, umiłowawszy swoich na świecie, do końca ich umiłował. W czasie wieczerzy, gdy diabeł już nakłonił serce Judasza, syna Szymona, aby go wydał, Jezus, widząc, że Ojciec oddał mu wszystko w ręce oraz że od Boga wyszedł i do Boga idzie, wstał od wieczerzy i złożył szaty, a wziąwszy prześcieradło, nim się przepasał. Potem nalał wody do misy, zaczął obmywać uczniom nogi i ocierać prześcieradłem, którym był przepasany.
Zobacz, że to miłość i służba jest w centrum czwartkowego wydarzenia. Co zatem powinieneś, powinienaś zrobić, by urządzić Paschę w swoim domu? Zwrócę się bezpośrednio. Ojcze rodziny, głowo rodziny, obmyj nogi swoim bliskim. Ile może znaczyć ten gest w twoim domu? Możesz się krygować i krępować, ale nie dowiesz się, jeśli nie spróbujesz. Obmyjmy sobie nawzajem nogi. Po to też, zobaczcie, nie ma tego gestu dzisiaj w liturgii, w kościele. Byś go dokończył u siebie w domu. Byś tam urządził Paschę i tam naśladował Chrystusa. I druga rzecz, która dzisiaj bardzo mocno wybrzmiewa. Gdy siedzisz w domu i nie jesteś na Eucharystii i gdy stajesz się niejako celebrującym tę Paschę w twoim domu, pojawia się czasem taka rozmowa, taka myśl, że ta cała pandemia pokazuje nam tak naprawdę, czy potrzeba, czy nie potrzeba nam dzisiaj kapłanów. Bo ktoś mógłby powiedzieć, że w sumie do kościoła chodzić nie trzeba, oglądnę sobie mszę w telewizji, sam sobie radę jakoś dam. Ale to jest też okazja do tego, żeby zapytać się siebie, czy tęsknisz za Eucharystią? Tak naprawdę. Czy jest ona dla mnie czymś niezwykłym? Czy jest w niej coś cennego? Ile razy miałeś okazję, by być na mszy, a z tego nie skorzystałeś, nie skorzystałaś? I to jeszcze w kraju, gdzie jest tyle kościołów i tylu księży. Czy tak naprawdę ten czas pandemii pokazał mi, że tęsknię za Eucharystią? U Mateusza jest takie piękne zdanie. Gorąco pragnąłem spożyć tę Paschę z wami, zanim będę cierpiał. Jezus pragnie tego spotkania ze mną. Pragnie spotkania, ale brak jest często mojego pragnienia. I zobacz tak naprawdę, teraz, jak bardzo byś chciał wyjść z domu, pójść sobie na spokojny spacer, do kina, do teatru, do sklepu. Albo może tak normalnie pójść bez maski do pracy, do szkoły, do wszystkich swoich obowiązków, które wcześniej może nie były dla ciebie tak przyjemne. I zobacz, jak ta rzeczywistość rodzi w twoim sercu pragnienie. Jak bardzo byś chciał, byś chciała w tym uczestniczyć.
Ale czy jest we mnie równie wielkie pragnienie, by tutaj spotkać Jezusa? I z tego pragnienia wynika też tego, czy tak naprawdę potrzebuję i doceniam kapłana. Kapłanów, którzy gdzieś na tej mojej drodze wiary mi towarzyszą i którzy dziś obchodzą swoje święto. Dlatego zwrócę się teraz do moich braci kapłanów, starszych ode mnie, więc nie będę ich tutaj pouczać, tylko zacznę przy nich głośno myśleć. Czy w tym szczególnym czasie doceniam dar mojego kapłaństwa? Czy smucę się, że Kościół jest pusty i nie mam komu odprawiać? Czy doceniam to, że nawet gdyby mnie zamknięto na kwarantannie, to dopóki będę miał chleb i wino, dopóty mnie Pan nie opuści i będę mógł sprawować Eucharystię? Czy doceniam to, co mam? To, za czym tak wielu tęskni i tego teraz pragnie? I w kontekście dzisiejszej Ewangelii na koniec chciałbym się podzielić tym, czym dla mnie jest kapłaństwo. Chyba to były prymicje jednego z moich przyjaciół z rodzinnej parafii i starszy proboszcz miał taki zwyczaj, będąc lekko kontrowersyjny, że dla każdego z prymicjantów na prymicję przyszykowywał pewien znak, symbol i składał życzenia takie bardzo wymowne, które sprowadzały może takiego przepełnionego pewnością siebie prymicjanta odrobinę na ziemię. I ten mój stary proboszcz tak definiował kapłaństwo w kontekście tej dzisiejszej Ewangelii, że kapłanem być, że kapłaństwo to tak naprawdę bycie miską i brudną szmatą do obmywania stóp innych. Miska i brudna szmata. I można się obrazić na takie porównanie. Można poczuć się poniżonym. Można, ale tylko wtedy, gdy się zapomni o tym, kto trzyma w dłoni tę miskę i tę brudną szmatę.
A kiedy im umył nogi, przywdział szaty i znów zajął miejsce przy stole i rzekł do nich: Czy rozumiecie, co wam uczyniłem? Wy mnie nazywacie nauczycielem i Panem i dobrze mówicie, bo nim jestem. Jeżeli więc ja, Pan i nauczyciel, umyłem wam nogi, to i wy powinniście sobie nawzajem umywać nogi. Dałem wam bowiem przykład, abyście i wy tak czynili, jak ja wam uczyniłem. Czy rozumiem to, co Jezus uczynił dla mnie? Może nie rozumiem, ale po to jest to Triduum i po to mam całe życie, żebym to w końcu mógł zrozumieć. Amen.